17 grudnia. Święta u mysiej rodziny. Uwaga! Kot! Krzyknął tato mysz i błyskawicznie wślizgnął się do mysiej norki, znajdującej się pod schodami kościelnymi. Mysie dzieci w mgnieniu oka podążyły za nim i schroniły się w pachnącym świeżym ciastem mieszkaniu. Jakiś tłusty kocur czai się na dachu jednego ze straganów i myśli, że jesteśmy takie głupie, że go nie zauważymy, westchnął zasapanym głosem tato mysz. Niebezpieczeństwo rozpoznane to niebezpieczeństwo zażegnane, mruknął dziadek mysz, który leżał na kuchennej sofie i przewracał kartkami w mysim komiksie. Gdzie podział się Piper? Zmartwiła się mama mysz, kiedy wyciągnęła z pieca placek z jabłkami. Mam nadzieję, że będzie uważał na siebie. Na pewno jak zwykle wałęsa się z Gulim gdzieś na jarmarku i robią głupstwa, powiedziała mała myszka. Wczoraj na przykład bił się ze szczurami kanałowymi. A przedwczoraj zdenerwował jamnika na ulicy Rynkowej tak, że tamten zrobił się cały czerwony od ujadania, dodała druga mysz. Poza tym, może on wcale nie jest głodny. Wczoraj ukradł ser ze spiżarni, powiedziała mała myszka. Wystarczy tego skarżenia, mruknął zdenerwowany dziadek i usiadł przy kuchennym stole. Piper jest na tyle już duży, aby sam o siebie zadbać. Za to na ciebie trzeba wciąż uważać, powiedziała mama mysz, ponieważ dziadek mysz ukradkiem sięgnął po ciepłe ciasto i sparzył sobie przy tym łapkę. Kiedy będziemy piec świąteczne ciasteczka? Zapytał, trzymając łapkę pod strumieniem zimnej wody. Mogłabym zaraz, ale potrzebuję jeszcze orzechów, przypraw korzennych i migdałowych placuszków i wafelków do kruchych ciasteczek migdałowych, odpowiedziała mama mysz. Brakowało jej także drożdży. Jak tylko wypiję kawę, zatroszczę się o to wszystko, obiecał tato mysz. Pójdę z tobą, krzyknęła mała myszka. I ja, krzyknął Piper, który wśliznął się akurat tylnymi drzwiami. Jest coś nowego? Zapytał. Placek z jabłkami, odpowiedziała mama mysz. Mysie dzieci stłoczyły się wokół smakowitego placka z jabłkami. Było ich tylko 6, ponieważ najstarsza mysz, Misia, przeprowadziła się ze swoim mężem do pięknego domku dla lalek, który znajdował się na strychu ulicy Kościelnej. Misia ma już 5 małych dzieci.
Podczas gdy młode pokolenie myszek mlaskało przy jedzeniu i rozmawiało, mama mysz zastanawiała się, według jakiego przepisu powinna zrobić tegoroczne wypieki. Powinnaś zrobić serowe keksy i zawijane kruche ciasteczka migdałowe, powiedział tato mysz i dodał, nikt nie robi takich dobrych jak ty. A kto pomoże dzisiaj przy zmywaniu naczyń i pieczeniu? Zapytała mysia mama i spojrzała zza swoich mysich okularów, ale nagle wszyscy zaczęli się spieszyć na jarmark. Ja pomogę, ale tylko pod jednym warunkiem, zaseplenił dziadek mysz, że będę mógł wyskrobać garnki, a wy przyniesiecie ze sobą dziadka do orzechów. W zeszłym roku złamałem sobie 2 zęby przy gryzieniu orzechów, dodał. Także Piper nie miał ochoty iść po zakupy. Musicie iść tylnym wejściem, ostrzegał pozostałych. Jakiś kot czai się przy schodach.